Siemanko, z tej strony Rokit Rokiciarz, dzisiaj gram sobie w grę na Robloxie i to jest Pokémon. Co? Co? A no tak, mam autosave'a. I mam dalej z... Nie, a ja miałem... Kurwa. Gdyby nie ten autosave, to bym pewnie już był dawno bogaty. Okej. W dzisiejszym odcinku będziemy zdobywać odznakę Ziemi, czy jak to tam się nazywa. I to będzie... Ja tak szak już przegoniłem Elona, bo on wcześniej mnie przegonił, bo tam miał niby lepszego teama, bo miał więc lepsze levele. Ogólnie na razie to tak wygląda mój team. Greninja, który jest jako Ash Greninja, Ray, Gengar i Charizard, Eevee, Bagon. Boom. No. Akurat, <laughs> no akurat jak nagrywam, to kurwa muszą mi wysyłać wiadomości, nie? Pewnie Kuba, jak to będzie oglądać, to ten zobaczy, że będzie sławny. <laughs> Okej. Żeby zdobyć ogólnie, żeby zdobyć odznakę tutaj, najpierw trzeba pogadać z tym gościem, wtedy się walczy, dostaje się łopatę. Czemu? I później się dokopujemy do typa, z którym walczymy i dostajemy kilof i możemy kopać się w dół. Najgorsze jest to, że ten nasz cały rywal, nie rywal, tylko typo z odznaką, on się respi randomowo. Ale wiem, że się respi gdzieś na dole. On się respi gdzieś na trzeciej kratce, więc dlatego niszczę po dwie kratki. Wtedy on spadnie na ziemię. Będę mieć bekę, jak tu będzie pod tym. A jednak nie. I to jest cały czas, kurde, cień, jakby na górze ktoś chodził. Fajnie byłoby to wszystko rozkopać. I na ostatnim klocku jak rozkopię, to dopiero tam będzie ten typo. O! A taki ziomek był, ja myślałem, że to jest ten. Że prześwitują mu nogi i on tam jest, kurwa.
Ej, no ja jeszcze nigdy tak długo go nie szukałem, nie? Kurde, przez tego typa mi się... Ten typo mi się myli, kurwa. Mi się wydaje, że to niby on, a to tak naprawdę nie on. Czemu nie mogę tego wykonać? Ziobro! No, ej, wytyfy, ja po raz pierwszy tak długo szukam tego gościa. Dobra, znalazłem go! Mówiłem, że się respi w randomowych miejscach. Okej, dobra. Mam na niego już taktykę. Okej, najpierw jest ten typo. Quagsire. Którego walnę kaldem, bo tak. Fajnie byłoby, jakby kryt zrobił. Kurde, od razu buldożer. Muddy Water. Dobra. Boom. O, double team się oczy. Ginga. Pacnę go. Pacłem go, bo ogólnie on ma sterdy. Sterdy. W sensie, że nie może kurwa. Nie może umrzeć na jednego atak, na jednego HPK. Ha, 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 nie. Gówno mi zrobisz tym twoim gównianym buldożerem. Teraz Gengar powrót. Jak nagle chamsko buldożer. Kurwa. Co?
Gengar się uczy silnego pulsu. To się naucz. I to jest nawet lepsze niż Shadow Punch. Dobra. No nieźle. Dobra. To skoro mam już tego ataka, to wybiorę Gengara. No, nawet, nawet. Świetnie. Okej, wybieram Raya. On ma wysoki level i tak szybko mi nie padnie. I tego przy okazji go załatwię. No, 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 no. Najlepsze jest to, że jak on mnie czymś zaatakuje i on ma kawę ogólnie, jak on mnie czymś tam zaatakuje, to dam. Eevee ma 24. Excadrill. No, oczywiście. Greninja. Jeszcze ten Pokémon i jeszcze nieszczęsny Garchomp, na którego mam teama. W sensie, że wiem, co zrobić. O, Eevee się uczy takedowna. Zabierz downa, dobra. Albo nie. Dobra. Teraz pora na Garchompa i zostawiam tego Pokemona. Ice Beam.
Używam Ice Beama, bo to będzie podwójna efektywność, także YOLO. Jest! Wiedziałem! Wiedziałem! Ja wiedziałem, że ja to wygram dzięki Ice Beamowi. Uuu! I jak się tu zebrali ludzie, żeby mnie zobaczyć, nie? Ogólnie żartuję sobie, to nie są moi widzowie. Boom! Odznaka krateru! Jak chamsko mnie wywala. Co to jest? Buldoz! Baldoz. Ej, ja chyba sobie własnego Garchompa złapię. W sensie, że Gibla i go później ewoluuje. I tak ogólnie <laughs> wygląda mój skin. To jest kurwa. O! No i ogólnie to dostałem jakiegoś fajnego itema, z którym mogę fajne rzeczy robić. Powiem, okej, return to surface. Nawet jak mi się live teraz, w sensie, że jaki live, kurwa, odcinek mi się teraz wywali, to mam to też szczerze gdzieś, bo zrobiłem to, co chciałem, jestem zadowolony. No. Aha, ja stąd wychodzę, ja się dziwię, dlaczego nie mogę odwracać kamery, bo ja jeszcze jestem w tym budynku. Okej, no to teraz tak. Skoro zrobiłem, co chciałem, to teraz mogę zrobić coś dodatkowego, coś, czego nie planowałem na odcinek, ale mogę go zrobić. Tylko czy tędy to się szło? Nie, nie tędy. Już widzę, że nie tędy, bo widziałem tam tego Pokecentrum. A to nie jest w stronę Pokecentrum. Chyba. Zaraz zobaczę, czy dobrze idę. Tak, jestem dobrze. Ogólnie tu mogę znaleźć Gibla. Czy chcesz walczyć? Nie no, to Dance Praise. Ogólnie to mogę zdobyć Gibla. I chyba Gibla i jakieś tam inne Pokemony specjalne. Będę to chyba na live robić. Dobra, więc mamy tego czerwonego gówna. To ja wam pokażę, co mogę z tym zrobić. Trapinch.